Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmiku. Nietypowo z dworu, ostatnio albo z samochodu, albo z salonu się witam, a teraz z dworu właśnie wyszłam ze śmiećmi na dwór. E, idę wynieść, e, bo jesteśmy po zakupach, wróciłam oczywiście z pracy, jesteśmy po zakupach. Zaczynamy weekend, długi weekend e, z jedenastego listopada, cztery dni wolnego, hu, hu, hu. Cóż tu robić? No będzie co robić, yy, no będzie co robić, będzie co robić. A więc rozpoczynam tego vloga, yy, oczywiście na sprzątaniu, na składaniu prania. Zaraz ktoś mi znowu wytknie, yy, że o Jezu, żalę się, ileż to ja prania nie mam. Kochani, ja się nie żalę, ja po prostu Wam nagrywam swoje życie. Ja uwielbiam swoje życie i absolutnie nie wiadomo jakiej przykrości mi to pranie nie sprawia. Po prostu Wam pokazuję, że w koło Macieja ciągle robię to samo. To, to nie jest nic złego, wydaje mi się. No takie jest moje życie. Praca, dzieci, dzieci. Teraz już tylko Nikola. No ale dzieci. Z Patrycją mam codziennie kontakt. No, dzieci, dom. I tak to wygląda. Drugi dom, <laughs> nowobudowa, więc jest tego trochę, uważam, bo ja oprócz tego, że pracuję na etacie, to jeszcze prowadzę kanał na YouTubie, prowadzę dom, budujemy się, też jest sporo różnego załatwiania z tą budową, a więc wiecie, nie jest prosto, ale ja nie narzekam. Tak jak powiedziałam, uwielbiam swoje życie. No, więc idę z tymi śmiećmi e, i działamy. Zapraszam serdecznie do oglądania mojego kolejnego odcinka. Oczywiście głowa do umycia na y, długi weekend. Dziś y, jak jechałam do pracy, to związałam sobie supła, ale nie mogę jakoś na siebie patrzeć. Jakoś tak mi łyso <laughs> w tym koczku, dlatego jak już posprzątam, poogarniam, pójdę się wykąpać, głowę sobie umyję, porozpalam świecę i relaks, ale jeszcze troszkę do tego czasu yy, pracy mi zostało. No i wracamy do domku i co mnie wita? Moje dynki, muszę tą przestawić, bo mi się przekręciła. Moje dynki, muszę wymienić w nich baterie, żeby świeciły. No i zobaczcie, jak mi pięknie wrzosy kwitną. W ogóle nic nie usychają. Wstyd się przyznać, ale mają ponad miesiąc i ja ich nie podlewam. <laughs> Ja ich nie podlewałam, a naprawdę się mają świetnie i wcale sucho nie mają. Więc jest wilgotne powietrze i im to wystarcza, ale zaraz je podleję, bo naprawdę wstyd się przyznać, że ich nie podlewałam. A więc tak się prezentują. Jeden jest tu, drugi jest tu. I takie mam wejście do domu.
No i oczywiście wejście do domu. Mój mąż zapas na długi weekend zrobił. <laughs> Wróciłam z pracy do domu. No i co? Piątek, weekendu początek, sterta prania do poskładania. O Jezu, jak rymuję cały czas. Yy, zaraz będę się za to brała. A w kuchni wcale nie lepiej. Jak widzicie, Armagedon. Yy, byliśmy na zakupach i trzeba to wszystko teraz posegregować, poukładać. Yy, Kundzia kupiła wiśnióweczkę. Yy, tak sobie wymyśliłam, że jak będzie ładna pogoda, zrobimy sobie ognisko, kiełbaski i wiśniówka do tego bardzo pasuje, tak mi się wydaje. Zawsze takie rozgrzewające o tej porze roku oczywiście, bo jest już zimno.
Będziemy się alkoholizować?
No tak, nie inaczej. Wiśniówka. Pyszna, pyszna sprawa.
Grzaniec robić.
Ale grzaniec trzeba grzać, a to nalewasz w kieliszek i masz w nosie.
No właśnie.
No a więc takie nasze zakupy. Co tu mamy ciekawego? W sumie nic ciekawego nie ma. Tu Sobcio sobie wziął nóżki, będzie robił zimne nóżki. Podobno. Tu mamy grzybki, teść uzbierał. A że nie jedzą, bo dziadek jest chory i nie może jeść grzybów, bo ciężko strawne, no to przyniósł nam. Naprawdę, ten to taki piękny. No piękny i widać, że zdrowiutki. Czy wy też tak macie, że kupujecie sobie zieleninkę na cały tydzień, myjecie, siekacie i mrozicie? No ja tak lubię. W każdej chwili mogę sobie z zamrażalki wyjąć koperek, natkę czy szczypiorek, a więc jest to mega, mega wygodne. Mam to w pojemniczkach, a więc bardzo wygodnie się wyjmuje. Teraz będę siekała koperek, potem natkę. Potem czekam, żeby to trochę podeschło, bo jak zamrozi się mokre, a nieraz zamroziłam mokre, to się to skawali, a jak podeschnie, to potem jest fajne, takie sypkie. Coś słabo się kręci. Dosypywałeś to?
No.
Jakoś tak słabo mi się wydaje, albo ja nie widzę tego pieprzu. Coś się pieprzy, ale... O, teraz trochę lepiej.
Tak mi dziś się chciało na kolację jajek faszerowanych. No ale no nie chciało mi się robić, no bo to jest trochę pracy. Dlatego to taka improwizacja, jajka na twardo z majonezem. Do tego udusiłam pieczarki, kromka, bułeczki z masełkiem i mega pyszna kolacja. Jadłam tak ostatnio i smakowało dosłownie jak jajka faszerowane. A więc jak Wam się nie chce za dużo czasu spędzić w kuchni i tak na szybko sobie na kolację zrobić, no to fajna sprawa. Idziemy z Lucillą na wieczorne sikanko. Biegnij, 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 biegnij. Biegnij. Biegnij, biegnij, królowo. <laughs> Co? Siusiaj. Oczywiście wieczorek. Przyjemnie, powiem Wam, że przyjemnie, bezwietrznie, naprawdę całkiem ciepło jak na wieczór. Chociaż ja widzicie w kurtce futerkowej, ale to dlatego, że już się kąpałam, włosy wysuszyłam, ale się kąpałam. No i wiecie, człowiekowi jest zawsze chłodniej, jak się kąpie. Muszę tutaj na nią łupać okiem, czy ona na pewno coś robi, bo ona potrafi oszukiwać pod kątem dostania przeką- przekąski, przysmaku. O, przysmaku. Ale robi, zrobiła. Zrobiła, mamy siusianko z głowy. Idziemy. Zobacz, jak to spierdziela szybko, jak tylko siku zrobi. Tup, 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 tup. Zawsze jej taką przekąskę dajemy. Po każdym, za, po każdym, no nie po każdym, ale po większości zrobienia sprawy. Ostatnio mi ktoś powiedział, powiedział, napisał komentarz, że już czas dom stroić na święta. A zobaczcie, ja już się do świąt powoli szykuję. Mamy pierniczki, kupiłam, znaczy yy, ciasto do zrobienia na pierniczki, bo ja zawsze kupuję tego gotowca, ale chyba nie z doktora Oetkera. No nieważne. To mnie urzekło, bo mamy tu y, te foremki i pieczątki z postaciami ze Shreka. Oczywiście nie wiadomo, kto tu będzie. No nie wiadomo. Ale wszystkie postacie są fajne, więc co by nie było, będę zadowolona. Resztę foremek po prostu mam i będziemy robić inne. Ciastek fajny, Shrek fajny, no wszystkie postacie są fajne. No, a więc już kupiłam sobie mm, zestaw do pierniczków, kupiłam sobie już pisaki, idealne do kolorowania do Shreka, jak widzicie. E, kupiłam jeszcze takie kolory. O, Takie kolory pisaczków, więc już mam sporo. Różne koraliki mam, bo kupowałam jakiś czas temu do babeczek, a więc to mam. I kupiłam takie wiaderko pierników w polewie lukrowej. Bardzo ładnie się prezentowały. Wyobraźcie sobie, że nie ja na nie zwróciłam uwagę, tylko mój mąż mówi, zobacz, jakie ładne, bierz, bo potem nie będzie. No więc wzięliśmy takie wiaderko pierników takich, no słodkie. Słodkie do słoika. My mamy ten duży słój taki e, na pierniczki. A więc y, tych pierników, które zawsze robimy, jest za mało, żeby ten słoik wypełnić. Dlatego zawsze kupuję, y, żeby czymś dopełnić ten słój. No i tu mam. No oczywiście Nikola już chciała gdzieś to otworzyć i jeść, ale musi cierpliwie poczekać. No i sobie już ogarnęłam, jak widzicie, prania brak tej sterty. Co prawda tu w y, misce jeszcze leży pranie do Nikoli pokoju y, z kolejnego <laughs> prania. Nie, nie narzekam, nie narzekam, po prostu mówię, że zrobiłam kolejne pranie, jakoś mi się tak nazbierało. Przez ten cały tydzień nie robiłam prania i po prostu kipiało. No nieważne. Ogarnęłam już sobie w kominku napalone, zapuszczam sobie jakiś film, Sobcio poszedł na górę, a ja będę sobie tu chillować i powiem Wam, że siedzę na laptopie i szukam mebli. <laughs> I właśnie przed chwilą kliknęłam, jeszcze jak był Sobcio, to kliknęłam biurko do Nikoli pokoju. No więc mam już biurko do Nikoli pokoju. Gdzie ja to będę wszystko trzymać? To, to jest najlepsze, ale zamówiłam biurko. Jutro jadę odebrać lustro do jej pokoju, bo kupiłam przez internet, ale odbiór w sklepie stacjonarnie, żeby, wiecie, kurier mi tu nie przerzucał, nie potłukł. No a więc powolutku, powolutku e, działamy.
Dzień dobry, kochani, w kolejnym dniu. Mamy sobotę e, i właśnie się zbieramy, jedziemy po odbiór lustra. Lustra do Nikoli pokoju, bo nie wiem, czy mówiłam wcześniej we vlogu, mm, że zamówiłam to lustro odbiorem w salonie, bo albo była możliwość, że musiałam wydać tam tysiąc złotych więcej, wtedy bym miała darmową e, przesyłkę, albo mogłam sobie wybrać przesyłkę i przesyłka sześćset złotych, więcej niż lustro, e, albo właśnie odbiór w salonie, a więc jedziemy po to lustro do salonu odebrać. No i jedziemy jeszcze w jedno miejsce, bo właśnie wypatrzyłam na Rossmannie, e, że nie ma tu Nikoli, Że pojawił się kalendarz adwentowy Flafa i mam nadzieję, że uda nam się zdobyć. Nie ma go nigdzie w internecie, nie ma go po prostu nigdzie, a chciałam, żeby miała ten kalendarz adwentowy Flafa, no bo jej się podobał. No a więc jedziemy na łowy. Są, jest ten kalendarz w dwóch sklepach niedaleko nas. Zobaczymy, czy nam się uda zdobyć. Jedziemy na łowy, nie? Kalendarz kalendarzowe.
Pokazać, jakie ogórki trzymałem w słoiku?
Nie, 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 misiu, nie wiem, czy jest się czym chwalić, wiesz? <laughs> Nie mam pojęcia. Pytam się go wczoraj wieczorem, bo robię porządki w kuchni. Co jest w tym ceramicznym słoiku od ogórków, nie? On mówi ogórki. Ja mówię, ale jakie ogórki? Bo dawno nie jedliśmy, nie? <laughs> No to zaraz wam pokażę jakie. No i tu są te ogórki, bo oczywiście wyniósł i dalej stoją, nabierają mocy. Proszę bardzo, takie ogórki stały w naszej kuchni. Ręce opadają.
No trzeba zapytać od razu.
Tu nie ma. Przepraszam bardzo, kalendarz adwentowy Fluff.
Yy, nie wiem, czy będziemy.
A pokazuje w internecie, że jest.
Na półeczce. Na górze.
O, o super. Bardzo dziękuję. Ostatnia sztuka.
<laughs> Udało się.
<laughs> Dzięki. No jest. Ostatnia sztuka.
No to bierz, a nie nagrywasz.
Ale żeśmy trafili.
Zaraz ktoś weźmie.
<laughs> Ostatnia sztuka. Udało się, mamy go. I to jeszcze taniej, zobacz. Był po dwieście sześćdziesiąt dziewięć
Mhm.
w internecie, jak na niego polowałam, a za dwie stówki. Przyjechaliśmy po odbiór lustra, ale jeszcze sobie robimy przegląd.
Pa, siedemdziesiąt dziewięć złotych.
<laughs> Pościel chyba, tu masz cenę. Łóżko ma cenę tysiąc osiemset.
Plus materac tysiąc dwieście.
Ale nie podoba mi się, że jest taka fal-, falowa.
A jakie? Prosty byś wziął takie?
Nie, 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 nie.
No fajnie rozwalić.
No nie ma tutaj nic takiego dla mnie. Mi się nie podoba nic. Nic bym stąd nie wzięła.
No Taką szafę akurat chyba trzy metry ma.
Naprawdę ci się, misiu, podoba?
Nie, nie chodzi o wiesz, chodzi o... Nie to ma dwa metry, tamto. Nie, to jeszcze...
Ze dwa siedemdziesiąt ma. No, szafy nie do zabudowy yy, są zazwyczaj góra na dwa siedemdziesiąt. Wracamy do domu. Lustro odebrane, jak widzicie z tyłu. No nie jestem zadowolona, bo jak zwykle zrobiłam fopa. Yy, myślałam, że rama lustra będzie drewniana, a jest materiałowa, ale mimo wszystko jest piękne. Nikoli się na pewno będzie podobało.
Musisz zobaczyć, zobaczyć w zamówieniu.
Nie, pewnie tak by, pewnie tak było, jak, jak zwykle.
Może pomyli się. Po pijaku kupowałeś?
Tak, pijana. Nie inaczej.
Po moim winie. <laughs>
No, ale naprawdę jest piękne i, i na pewno Nikolce się spodoba. Wyciągamy lustereczko. O Jezu, ono się złamie w pół. Misiu. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Bierzemy zakupy z Rossmanna w tym pierdzielniku. Jo. Zobaczcie, jak on ładnie wygląda, ale się Nikolka ucieszy. Będziemy oglądać lustro.
Odejdź, Lucy, odejdź.
Ale żeś położył, miś!
No.
Miałeś odwrotną stroną.
Co poradzę? O Jezu, jakie to jest... To się kurde giba.
Ale to będzie na ścianie wisiało.
No to co? Może złamać tego tu w pół pęknie. Mm, no zobacz.
No. Z daleka ładnie wygląda. Nie widać z daleka, że to materiał w ogóle, nie? A tu jest co? Tak uszyte.
Tak zrobione na odpierdol.
<laughs> Jak wszystko.
Jak zwykle.
Wszystko, co się kupuje, to jest zrobione na odpierdol. Z daleka ładne. Ładne, duże. Nikola takie chciała. Więc będzie zadowolona.
Wszystko tak robią, kurde, jak mnie to denerwuje. Albo tylko kurwa sprzedać.
No.
Człowiek by się starał jakoś to kurde ładnie.
Ciekawe, czy nie ma więcej takich skaz. Z tej strony jest, a z tej? Tu nie widać, bo jest zasłonięte. A tu się nie da mi się tego wcisnąć. Nie da się nawet tego wcisnąć, zobacz.
Cichni.
Właśnie robię pomidorki z mozzarellką, tak do przekąszenia. Zaraz będziemy mieć gości. Słyszycie tu w tle? Oglądamy sobie z Andrzejem premierę <laughs> wodowania.
Co to trzyma? Ojej, podaj mi się.
Premierę oglądamy.
Jedziesz, Andrzej.
Ciekawa jestem.
Złamała się.
Ciekawa jestem. Popłynie czy nie popłynie? Tylko Sobcio wie, bo ja byłam w pracy, jak on to robił.
No zjeżdżaj. Oho.
O!
No.
O!
Udało się, no.
O! Ej, problem z odpaleniem tego będzie.
Jaki zadowolony.
Ale pływa. Ej, na razie się woda nie nabiera. Jak to odpalić teraz? Jak się przekręci, to... No, to ja robiłem.
No, no. A tu Kundzia szykuje stolik y, z przekąskami. Tu mamy chipsiki, naleweczka. A więc szykujemy. W kominku napalone muszę jeszcze schować to pranie. Tutaj y, Nikoli stoi y, od wczoraj. Tu jeszcze schowamy. Świece wymieniałam. Bardzo lubię te, y, bardzo lubię te czerwone lajty. Pięknie tak świątecznie, malinowo, wiśniowo pachną. Pomidorki już naszykowane, później tylko je zaleję sosem i już mamy gotowe, gotową przekąskę. Sobcio robi na kolację jeszcze grzybki. <laughs> Ale uwielbiamy takie grzybki w śmietanie, nie? Taki, taka zupka trochę grzybowa, nie? Z samych grzybów, jak to się nazywa? Taki sos. Ale to nie jest gęsty sos, to jest taki zupowe.
No.
No, pyszne. Pyszne, pyszne i u nas zawsze, zawsze Sobcio to robi. Więc obiad.
sto złotych za to dałem.
Nie za to. Nie za to.
Dwa razy tyle było, <laughs> ale tyle robaczywych.
Dwa razy tyle, ale połowę miałeś robaczywych, no.
Oszukały mnie.
No, tak. No i żegnam się już z wami. Mamy wieczór. Żegnam się już teraz, bo później powiem wam, że może nie być czasu. No i ja po tej wiśniówce to mogę zapomnieć po prostu zakończyć ten film. A więc mam nadzieję, kochani, że ten filmik wam się podobał. Zapraszam Was serdecznie do oglądania moich kolejnych odcinków. Do następnego. Pa!